Ponad 800 osób poszkodowanych, prawie 50 milionów straty, jeden członek zarządu siedzi, drugi jest za granicą. Tak można powiedzieć, kończy się wielka, bardzo ambitna historia cinkciarz.pl. Spółki, która przez lata nie tylko reklamowała się na całym świecie, od Nowego Jorku po Sydney. Spółki, która była znana na całym świecie, bo jej usługi faktycznie były nowatorskie i pokazywały, że Polska może być innowacyjna w zakresie finansów. Myślano, że Elon Musk ze swoim PayPalem lata temu odkrył na nowo koło, ale nie. Cinkciarz był innowatorem. Niestety coś się posypało i dzisiaj cinkciarz.pl nie dość, że już jest zamknięty, nie działa, to jeszcze ludzie cierpią, bo ponad 50 milionów jest zablokowanych. Od października zeszłego roku, 2024 roku, toczy się postępowanie przeciwko zarządowi, jak i samej spółce. Prokuratura zablokowała ponad 300 rachunków bankowych należących do spółki, jak i spółek zależnych, bo trzeba sobie uczciwie powiedzieć, całe przedsięwzięcie było dosyć skomplikowane i wymagało nie tylko cholernie dużej ilości rachunków w Polsce, jak i na świecie, ale także wymagało zakładania dziesiątek podmiotów zależnych. Prokuratura ma tę sprawę cały czas w zakresie tematu rozwojowego. Jeden z członków zarządu, który został aresztowany, złożył obszerne wyjaśnienia. Jest to pewnego rodzaju jego linia obrony. Czy on jest winien? Nie wiem. To była normalna działalność gospodarcza, która mogła się przy takiej skali dosyć łatwo wywrócić. Czy było tam celowe działanie z jego strony albo innych członków zarządu? Tego też nie wiem, ale prokuratura za wszelką cenę będzie chciała sobie kogoś posadzić na długie lata. A trzeba powiedzieć, że przy takiej skali podejrzenia oszustwa, czyli niecałych 50 milionów, to jest 25 lat więzienia. Dzięki Zbigniewowi Ziobrze ludzie, którzy chcieli zrobić międzynarodowy podmiot, dzisiaj będą mogli posiedzieć 25 lat w więzieniu. Więcej na ten temat, jak i na temat innych finansowo-gospodarczych spraw znajdziesz na moim kanale na YouTubie. Link tutaj, ewentualnie tutaj.